Cześć, witam wszystkich. Blow, co ty robisz?
O, sorry, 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 celowałem. Eee, z tej strony Blow i jest ze mną Mandzio. Cześć, Mandzio. Mandzio.
Cześć, Blow. Jesteśmy w Netherze. W poprzednim odcinku Blow ogólnie budowaliśmy sobie portal do Netheru i tak dalej.
Alright.
I mieliśmy stosunkowo dużo problemów z tym portalem, ponieważ nam coś się serwer tutaj sknocił, dlatego...
Tak, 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 tak. Ale nasz Mandzio technik tutaj serwerowy naprawił.
Tak, ja to jakoś naprawiłem. Portal włączyłem, żeby dźwięków denerwujących nie wydawał.
Jest ok.
No i... Cóż, Blow, to co?
Lecimy.
Wychodzimy stąd?
Którędy, jak? Tędy, nie?
Tędy albo tamtędy.
Tędy, tędy, dawaj. Tabliczkę.
E...
Gaz, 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 gaz. Dobra, pierwszy.
Czekaj, tam są pigmeny. Pi...
E, tak, pingwiny.
Pingwi...
E, nieważne.
<laughs> Pierwsze zadanie, jakie mamy, to jest, e, żeby...
Zabić gasta.
Tak, zabić... Uważaj, bo pod nami jest gaz, wiesz, ja tutaj...
Tam jest gaz, ale tam też jest jeden, widzisz? Tylko...
Ale wiesz, ja tutaj z kobla zamurowałem, żeby nam się tutaj nic nie stało. I ogólnie w Netherze mamy też pozbierać troszeczkę bruku i tak dalej, tutaj wszystkiego. Zatem to się już pozbiera tak ogólnie, zaraz to nazbieramy, ale ogólnie chcemy się dostać tam na te wysepki.
Dokładnie.
Co ty, Blow, na razie tutaj robisz? Tam jest spawner ghastu.
Przepraszam. E, dobra, ja mam cobblestone, więc z tym będziemy, to będziemy używać. Tylko gdzie mamy się dostać? Hmm. Uważaj, bo tu jest gaz.
E, myślę, że do spawnerów.
Fuck, on do nas idzie.
Patrz, tam są spawnery tych ghastów. A raczej jeden tylko spawner. Będzie trzeba te ghasty zajmować, wiesz? Uważaj.
No właśnie. Bo jednym z naszych zadań jest właśnie zabicie gasta, tylko gdzie on kryje?
Wiesz, ga ghast to się pokaże. Ogólnie to tak. E, ogólnie to seria właśnie to jest Mandzio versus Blow, ale troszeczkę chyba... Nie, nie chce nam się chyba bawić, tworzyć dwa oddzielne nethery, dlatego po prostu te, te zadania wykonamy razem.
No, tutaj byłoby ciężko.
Dobra, tutaj jest ghast.
Dokładnie. Pierwszy raz współpraca nasza. E, ogólnie to...
W zasadzie to drugie, bo wczoraj, e, bo wczoraj, e, w ostatnim odcinku też była.
Tak. Tak, bo ogólnie to tam ktoś napisał ciekawy komentarz, czyli to nie powinna być seria Blow versus Mandzio, tylko Blow i Mandzio versus, <laughs> versus Single Block Challenge. Wow, mam płytę Mandzio.
Wow, super. Dobra, słuchaj, tutaj jest ghast, będzie trzeba z...
Cóż, cóż za emocje. Wow, super.
<laughs>
<laughs> Mandzio, Mandzio zadowolony. Wow, super.
Ej, trzeba to, tutaj zeskoczyć i jak najszybciej rozwalić ten spawner. Jak myślisz, ile serduszek mi zabierze ten skok tutaj?
Eee, może ja... Dobra, ty próbuj, ja bym...
Dobra.
Zepchnąłbym cię już, nie?
Teraz pigmeny, odsuńcie się!
Jest, zabiłem gasta, czy jedno zadanie mamy.
Dobra, czekaj, ja rozwalam spawner.
Pomóc ci jakoś. Daj, ja, ja uderzę tego, pigmena może.
Walnąłem chyba... Boże, walnąłem pigmena? Nie, nie bij ich.
Oj tam, oj tam przecież.
Na dole są pigmeny.
Uważaj, uważaj, żeby ich nie, nie zaatakować.
Właśnie się boję, że je uderzę, bo ja tutaj, wiesz, widzę spawner tego ghastów, ale nie wiem, gdzie on jest.
Dobra. A ja się wybiorę do tego czegoś z glowstone'a. Fuck, kolejny. Raz.
Dwa.
Dobra.
Kurczę, ma! Dzio, fuck.
Co? Co?
Przez przypadek wpadłem!
O Boże, o Boże, Blow, nie! Ach.
Czekaj. Ty też, ty też spadłeś?
Dobra, my się zaop... Ta, zaopatrzymy się w ekwipunek ponownie i wrócimy do was po przerwie.
Ładnie jest.
Okej, zatem jesteśmy z powrotem. Szybko wróciliśmy tutaj najszybciej jak praktycznie mogliśmy. Musimy ten... Mm, uważać na te gasy. Bo, o, dzięki, dzięki.
Dokładnie już. Uderzyłem cię?
<laughs> Tak, dzięki Blow.
Przepraszam, przepraszam.
E, ogólnie wiesz, Blow, staraj się nie bić tych. Byłoby świetnie, jak...
Menów.
Tak, byłoby naprawdę fenomenalnie.
A jak ty wpadłeś do tej lawy tam?
No, pigmeny.
Jak zepchnęły cię?
Mhm.
Ty ich nie atakowałeś.
No tak, ale one nas biorą te pigmeny jako drużyna. Wiesz co, może my je zepchniemy do lawy z łuków teraz, bo one się tam nie respią, tylko one tam są już stale, wiesz?
Aha. Menów?
Ta, wiesz co, ja bym tutaj zrobił tego, ściankę sobie. Blow, blow, uważaj! Okej, przeżyłeś. Uważaj, zrespił się kolejny.
Mhm. Au! On tu jest, fuck. Au. Au, nie trafił.
Dobra, słuchaj, zrób, ja zrobię ściankę z tej strony.
Dobrze. Ja tutaj widzę tą coś z glowstone'u, więc może tu się wybrać.
Eee, zaraz się do tego wszystkiego wybierzemy, wiesz?
Dobrze, spokojnie, Mandzio.
Dobra. Słuchaj, trzeba ten. Ja wybijam pigmeny stąd, bo to będzie problem tylko.
Spoczko. Pomóc ci?
E, ta.
Fuck, gaz, gaz, gaz. Wow.
To było szybkie.
No, bardzo.
<laughs> Czekaj, wiesz jak zrobię? Patrz.
No co?
Zrobię coś takiego. Oho, zw- zwaliłem, nie o to mi chodziło. O, czekaj, gast.
Fuck, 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 gaz, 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 Mandzio, gaz.
Wow, wow, wow.
Padaj, głupi gościu.
Ile one tutaj zapaliły nam tego. Bo ja sobie... O, coś takiego zrobiłem. Dobra, teraz je szybko stąd wyczyszczę.
Fuck. Mało serduszek, fuck.
O, blow.
Jezu, w ogóle tutaj Mandzio źle popsuł, bo trzeba wchodzić na game modzie, gdyż iż ponieważ że Mandzio jakoś ten nether zrobił wyżej niż to spawn i to jest dziwne.
No to sorry, to jest, wiesz, oddzielny serwer, to ja troszeczkę na tym też można powiedzieć, że nie panuję.
Dobrze, dobrze. Fajnie.
Uff, ale unik. Wiesz co, ja w ogóle tutaj zrobię obudówkę taką kompletną w tym miejscu. Twój kilof się ostał, wiesz?
Fajnie, fajnie, że skaby są, no i z to wszystkiego. Ostał mi się kilo.
Tak. Ja też się cieszę, wiesz? Dobra, Blow, zeskakujesz na dół, rozwala spawner.
No.
Dasz radę?
Okej.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A to daj mi może... A nie mam. Au. Nie, nie, nie. Iść?
Czekaj.
Co zrobić?
Wyczyszczę je. Tak, tylko ja gasty czyszczę.
Okej. Au, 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 au. Co ja mam zrobić?
E, zeskoczysz na dół, rozwali spawner. Dasz radę?
A gdzie ten spawner masz?
W środku, w środku, on jest na górze tak jakby.
On nie jest pod spodem, on jest na górze, wiesz?
Fuck, ile ich.
On tak jakby w powietrzu trochę.
Tu jest jakaś skrzynka.
To ją otwórz, zobacz co tam jest. Ale spawner rozwal koniecznie. Uważaj.
What? W tej skrzynce jest dużo żelaza i płyty.
To dobrze, bo będziemy mogli zrobić te żelazne golemy.
Okej. Tylko gdzie ty masz spawner, Mandzio?
Nie widzisz ten latający ghast?
No jest, latający gaz.
To jest, to jest spawner, to jest spawner.
Aha, tu...
Ta, musisz go rozwalić. Dobra, świetnie.
O, pięknie.
Masz wszystko?
Mam wszystko.
Dobra.
Mam, a dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć staków żelaza.
E... Dobra, zrzucam ci cobblestone, dostań się na górę. Tylko że my potrzebujemy jeszcze ogólnie, e, pamiętaj, że my potrzebujemy tych. Ogólnie.
A nie lepiej, Mandzio, się tędy dostać do tego glowstone'owego domku jakiegoś?
To słuchaj, wiesz co, jak zróbmy? Weź ty się dostań do tego glowstone'owego domku, a ja lecę tutaj do tych pigmenów, co tutaj są.
Okej. A masz żelazny kilof, bo tu jest y, ruda diamentu i jest tego raz, dwa, trzy, cztery, cztery dokładnie.
Eee, nie mam. To później zrobimy, wiesz?
Kurczę. No okej, dobra, to... Jak coś to się wróci.
To w następnym odcinku, jak się wrócimy tam.
Hmm, dobra, spoczko.
Eee, trzy portale. Casualowe portale.
Skąd te trzy portale masz?
<laughs> Nie wiem, zrobiły się.
Okej. Dobra, ja tu się dostaję. A gdzie ty poszedłeś sobie?
E, poszedłem tam do kolejnej, że tak powiem, wysepki takiej pigmenowo-gastowej, żeby tam jeszcze to ogarnąć, wiesz?
Okej. Okay. A co tutaj będzie w tym glowstone? Boję się troszkę.
Mhm. Mówimy ludziom, widzom, na czym będzie polegało ten następny, że tak powiem, sezon tej naszej serii.
Możesz powiedzieć, tak wiesz, tak ciekawość wzbudzić w niej.
Okej, zatem w następnym tym sezonie będziemy to przeprowadzać na mapce od Vexa. Jest to Race for the Wool. To jest mapka, która polega na tym, że trzeba jak najszybszym czasie zdobyć trzy kolory wełny, ale tutaj jest mały haczyk. Są dwie drużyny, które grają przeciwko sobie. Zapewne jakoś dobierzemy tutaj drużyny według własnego uznania. Blow skompletuje swoją, ja swoją, tak żeby były po e, minimum po jednej dodatkowej osoby w każdej drużynie.
Dokładnie. Mo moi, moi u Mandzia to będą wredne osoby grały, a u mnie to też wiesz, wiecie, wiecie jak to się dobiera.
Tak. E, tutaj jest miliard spawnerów. Ja mówiąc miliard e, tego, nie przesadzam. Tutaj naprawdę jest miliard spawnerów i miliard, i milion e, tych pigmenów i tak dalej.
Jestem wielkim eksplorerem, czyli odkrywcą, widzisz, jak mnie tutaj autor
Czy... Cieszę się.
dopinguje. Dobra, ja mam teraz, mam w ogóle te mm, sadzonki drzew, więc będziemy mogli sobie pozasadzać ten, ten.
O, fuck, fuck, nie żyję, nie żyję. Nie żyję. <laughs> Dobra, zaraz wracamy.
Wracaj, Mandzio, wracaj, Mandzio. Już? Dobra.
Okej, jesteśmy po raz kolejny. Zrespiło nam się miliardy pigmenów. Wiesz co, Blow, chodź do, do tej soul sandowej wysepki.
No nie wiem skąd.
Ona wygląda tak chyba <laughs> najmilej z tego wszystkiego.
Przyjaźniej.
Ta.
A gdzie, gdzie, gdzie? Tutaj, okej jest.
Ta, tutaj.
E, tutaj też w skrzynce schowałem te wszystkie rzeczy, tak oby, żeby po prostu tego nie tracić, jak będziemy ginąć.
Mhm. Jeżeli ktoś by się pytał, dlaczego za każdym razem jak e, Mandzio umiera są cięcia, to po prostu trzeba za pomocą e, tego game moda się dostawać w ogóle do portalu i tak dalej, ponieważ jest to troszeczkę i tak zbugowana mapka i e, nie ma potrzeby, żebyście to musieli to oglądać.
I no. No, jest strasznie problematyczne. Dobra.
Dobra, słuchaj, ja robię tutaj obudówkę, żebyśmy nie spadli przy okazji.
Oczko, dobry pomysł. E, oni mnie nie zaatakują, mam nadzieję.
E, też mam taką nadzieję. O, i wziąłem ten, e, słuchaj, e, żelazny kilof ze sobą.
Dobra, mam music disc, Melochi.
Dobra, wracaj, Blow. Wiesz co, będziemy musieli ten soul sand, ale to później wydobędziemy już.
Oczko.
Jak tutaj już sobie wszystko ogarniemy. No, dajesz, dobra.
Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz?
Mm, musimy, musimy iść na tą wysepkę z blazami.
Na podboje. Eee, to sam se idź, ja sobie posiedzę.
Czekaj, nie, która to jest wysepka z blazami? To nie ta, nie, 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 nie. Wysepka z blazami to jest o ta, o ile się nie mylę.
Ja się troszkę boję, więc Mandzio sam pójdzie.
Ale to wiesz, to jest ostatnia wysepka, która nam została.
Która? O ta tutaj?
Mhm, to jest z blazami. Tam trzeba, blow, blow, słuchaj. Weź go zepchnij. Słuchaj, samobójcza misja, dasz radę?
O.
Zeskakujesz, oświetlasz. Rzuciłem ci pochodnie.
Daj mi pochodnie.
Zeskakujemy obydwoje, oświetlamy?
Nie, to ja spróbuję.
Nie, dawaj. Trzy, dwa, jeden, jump! Oświetlamy, tylko, tylko, bo nie rozwalimy spawnerów, za dużo pigmenów.
O. Mhm, spoczko.
Ah, to nic nie dało.
Zepsuć to?
Spróbuj, spróbuj rozwalić tak spawnery, żeby ten, nie rozwalić, żeby nie walnąć pigmenów.
Okej. Przepraszam, przepraszam.
Okej.
Fuck, prawie bym go zaatakował.
Okej, został ostatni. Mamy to wszystko?
Okej, dobra, tutaj są... Mhm, tutaj też są diaksy. O, masz żelazny kilof, o super.
Spróbuję to ten. Tak. Jest tutaj też piasek, będziemy mogli zrobić T N T.
E, tak, jeszcze z bloki żelaza. Jest super, naprawdę.
Mhm.
E, też tam były też te, te, te rudy... Mm, rudy żelaza, jakby, e, żelaza. Diaksu, nie?
Ja się boję strasznie rozkopywać to, bo nie chcę pigmena walnąć.
E, ja też, ale nie ma co. Już uważaj tutaj na lawę, bo prawie bym <laughs> wpadł przez przypadek.
O, tutaj jest skrzynka ukryta, że tak powiem.
Kopiąc pod sobą.
No właśnie, nigdy nie kop pod siebie.
Dokładnie. To jest pierwsza, pierwsza zasada. Y, Kopacza, chciałem powiedzieć.
Czegokolwiek.
Górnika oczywiście.
A, a szczególnie Minecrafta, dobra. Słuchaj, te pigmeny będzie trzeba je zrzucić jakoś.
No. Dobra.
Tylko że nie mam pomysłu absolutnie.
O, dobra.
O, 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 dobrze, dobrze.
W ten sposób. Chodźcie, chodźcie do nas. A czemu ty chcesz ich zrzucać tak poza tym?
Ach, bo, bo nam <laughs> przeszkadzają tylko.
No troszkę.
Ale będziemy musieli z nich chyba wziąć złoto. Było nam potrzebne złoto.
No, no, do tego, do...
To, ale tam są, tam strasznie się dużo ich zespałniło na górze, zatem tych nie potrzebujemy.
Tak, więc wykorzystamy tamte.
Wykorzystamy tamte, jeju, jak to brzmi.
Mandzio, ty od razu jakieś skojarzenia tutaj, nie? Dobra, dobra.
O, może pigmen, może ten gast nam pomoże.
Pięknie, dobra.
Dobra. Eee, słuchaj, co z tymi diamentami? Można je rozkopać czy jak?
E, te diaksy?
Ta. Czy coś pod nimi, ale co jest pod nimi?
Mm, można, bo tam... No poczekaj, już ci, właśnie już ci mówię.
Pod nimi chyba nic nie ma, wiesz?
Eee, jest, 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 na górze.
Mm.
Tylko weź to, obuduj ten diaks, żeby on ci nie wpadł do lawy, rozumiesz? Au.
Wiesz co? Ja go tak zrobię. Dobra, Pigman, odsuń się. O kurde, tutaj jest lawa.
Uuu, la, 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 la. Autor o nas pomyślał.
Ale ten... Dobra. To widzę, że tutaj Vex chyba maczał w tym palce.
No, troszkę.
Uważaj, tutaj jest dużo lawy.
Tu.
O, ciężkie jest to, to, bo kurde, z tymi pigmenami trzeba się bawić. Oho, ktoś mnie połknął nas tym.
Dobra.
Nie da się tego wyłączyć na TeamSpeaku. Połków.
Czego, czego? Nie można niestety.
Kurde.
Nie wiem, po co mi połkują. Ale dźwięk jakiś masz, czy po prostu, że wyświetli się?
Nie, nie, dźwięk, dźwięk.
A.
Hey, wake up. <laughs> Dobra.
Mnie też ktoś połknął.
Słuchaj, to te diaksy, polećmy jeszcze tutaj, bo ja mam już ten szesnaście minut odcinka. Polećmy tutaj.
Okej.
Ostatnią tą, że tak powiem, tutaj wysepka jest z netherracku.
Gdzie, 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 gdzie? Aha, tu. Dobra, to, to może w następnym odcinku już będziemy.
To weź... Nie, weźmy właśnie, dokończmy te wysepki tutaj, a u ciebie sobie przygotujemy...
Okej, okej, dobra. Daj mi cobblestone'a.
Mam dwa i zero. Drewno. To jest bardzo głupie, ale nie mam innych materiałów. Już kobla więcej skończył mi się kompletnie już.
Deskami naprawdę, Mandzio.
Tak, bo już nie mam żadnych innych materiałów. Okej. A nie, ja wiem jak to zrobić, żeby tego nie było słychać, wiesz jak? Wytnę dźwięk z tego momentu. Taki ze mnie cwaniak.
Uma. Mandzio, ty to jesteś cwaniaczek.
Jak jeszcze daleko?
E, troszkę, troszkę. Widzę, że... Dobra, dajesz, dajesz. Dajesz jeszcze.
Nie, po prostu zobaczyłem te pigmeny.
Aha. Jeszcze musisz, jeszcze wyżej.
Ja nie wiem, czy one się spawnią, czy to po prostu autor, bo ja wiem, że autor zwiększył ilość spawnujących się mobków ogólnie na tej mapce.
No właśnie, nie wiem, naprawdę.
Cześć, pigman.
Cześć, Pigbenku. Mandzio się wita ze swoją rodziną. Fuck, to są spawnery tych gaz.
Eee, tak. To było troszeczkę oczywiste. To jest takie weksowe.
Fuck!
O fuck. Okej, G G. Dobra. Słuchajcie, to byłoby na tyle z tego odcinka już.
Okej.
Dobra, nie, już tyle z tego Netheru, ponieważ musimy tego, musimy pozbierać to, co już było.
Odpocząć sobie od Netheru.
W następnym odcinku Blowa dokończymy Nether i co, później do Endu, co nie, i chyba będziemy już kończyć Skyblocka, dokończyć takie.
Tak, dokładnie.
No i to byłoby na tyle. Blow, ładnie się pożegnasz?
Trzymajcie. Cześć.
Cześć.
Ładnie było, ładnie było.
Tak, cześć.